Chciałbym na początku <clears throat> podziękować wyborcom za to, że zaufali Konfederacji. Otrzymaliśmy 1,5 miliona głosów, 300 tysięcy więcej niż w poprzednich wyborach. To jest niewątpliwym sukcesem dla nas. Bardzo dziękuję także redakcji Polsatu, która jest jedyną z trzech głównych telewizji, o której od lat mamy okazję docierać do naszych wyborców.
No zapraszamy, jak państwo wiedzą, jak panowie wiedzą, jak państwo wiedzą i widzowie, że zapraszamy wszystkie strony politycznej debaty.
Ani TVP, ani TVN nie daje takich możliwości.
Zresztą ten program się tak też nazywa, więc...
I bardzo dziękuję za rzetelne traktowanie misji dziennikarskiej. To my oczywiście podtrzymujemy nasze deklaracje sprzed wyborów, nie wybieramy się do rządu ani z PiS-em, ani z Platformą. Liczymy na to, że tak zwana <laughs> demokratyczna opozycja, czyli raczej centrolewica się po prostu nie dogada, bo rząd stworzony przez te cztery partie to byłby rząd niezdolny do jakiegokolwiek działania. Koalicja od Zandberga do Giertycha, bez żadnych wspólnych punktów programowych, bez możliwości przełamania weta prezydenckiego, więc w praktyce bez możliwości uchwalania własnych ustaw. To byłoby wyłącznie porozumienie mające na celu obsadzenie stołków spółek Skarbu Państwa, stołków ministerialnych.
Ale to wie pan... Czyli rząd, czyli koalicja, która nawet by stworzyła rząd i nie miała możliwości odrzucania weta, nie byłaby w stanie współrządzić z prezydentem Dudą.
Liczymy, że nie uda się tego rządu sformować.
Przypomnę, że w połowie 25 roku jego kadencja się kończy i z tego, co też wiem, jest pomysł na to, żeby rządzić inaczej, omijając prezydenckie weta.
No myślę, że kolejne kilkanaście miesięcy paraliżu prac parlamentarnych to nie jest coś, czego Polska potrzebuje. Zresztą, no tak jak mówię, ta koalicja prawdopodobnie nie byłaby w stanie nawet się wewnętrznie dogadać w sprawie żadnej ważnej ustawy, a co dopiero porozumieć z prezydentem Dudą. Także liczmy na to, że do takiego porozumienia nie dojdzie i po prostu upadnie zarówno rząd Platformy, jak i rząd PiSu. Jak najszybciej będziemy mieli kolejne wybory.
A i wtedy wjedzie Konfederacja i liczy na to, że powiększy swój obecny zasięg, tak?
To już jest w rękach wyborców. To jest w rękach wyborców. Pani redaktor, my jesteśmy zawsze gotowi do kolejnych wyborów.
Panowie, prośba, chodźcie po ziemi i zejdźcie z tej iluzji, którą nam tutaj dzisiaj proponujecie. Otóż chcę powiedzieć, że mamy dzisiaj konstytucyjną większość parlamentarną i za chwilę ta konstytucyjna większość parlamentarna rozpocznie normalne rządzenie państwem. I wasze iluzje o tym, że ona się szybko rozpadnie, są po prostu złudne.
Niestety opowiadanie o jakichś postulatach, pod którymi się podpisały wszystkie cztery partie, no to, proszę Państwa, to są postulaty, które są warte mniej od papieru, na którym zostały spisane. Politycy poszczególnych partii już zaczęli się wycofywać ze swoich obietnic. Tu przykładem jest niestety pan Kosiniak-Kamysz z PSL-u najlepszym, który już w wywiadzie radiowym zaczął reinterpretować swoją obietnicę dobrowolnego ZUS-u dla przedsiębiorców i poszła za tym administracja PSL-u, bo jeszcze kilka dni temu można było znaleźć fragment o dobrowolnym ZUS-ie dla przedsiębiorców sprzeczny z tym, co mówił pan Kosiniak-Kamysz na stronie PSL-u, a w tej chwili jak wejdziemy w ten link, To dostajemy taką właśnie wiadomość. Ten program zniknął, wyparował ze strony.
A pan teraz, a niech pan powie, bo to jest ciekawe, czy pan teraz czyta strony internetowe partii opozycyjnych i sprawdza, co z nich zniknęło?
Nareszcie zaczął.
Nie, nie.
No, oczywiście, że robimy rewizję
Ale szkoda, że nie przeczytaliście własnych stron.
Ale robicie rewizję programów partii, tak, które są w Sejmie?
zarówno przed wyborami, jak i w tej chwili. Przeglądamy programy partii, które mają dojść do jakby według własnych deklaracji, mają teraz rządzić Polską.
Okej.
Ja postrzegam rolę Konfederacji.
Czyli Konfederacja pilnuje teraz, tak?
Rolę Konfederacji postrzegam też jako pilnowanie tego, jak ten ewentualny rząd będzie wykonywał swoje
I dobrze, to jeszcze...
Problem Konfederacji polega na tym, że oni nie czytali swojego programu wtedy, kiedy prowadzili kampanię i ten program był bardzo niespójny.
obietnice. Panie pośle, ja pisałem program Konfederacji, więc...
I liderzy, no pan pisał tylko, że pańscy liderzy go nie czytali.
Ale też pan go czytał, tak, panie Michale?
Pańscy liderzy go nie czytali, co innego prezentowali. W związku z tym macie wynik taki, jaki macie.
Szanowni Państwo, no tutaj spór się toczy zupełnie o niewłaściwą kwestię, niewłaściwy obszar. Podstawowym problemem z KPO jest to, że w ogóle rząd PiSu w osobie premiera Morawieckiego się zgodził na KPO, że się zgodził na Fit for 55, że mamy sytuację, w której Unia Europejska może nam blokować dostęp do przysługujących nam pieniędzy, a Polacy w tym samym czasie już w podatkach unijnych spłacają kredyty, które zostały zaciągnięte na te pieniądze. Do tego nigdy nie powinno dojść i premier Morawiecki...
No to powinniśmy chyba dostać te pieniądze, żeby nie płacić za innych, tak?
Oczywiście, że powinniśmy, ale premier Morawiecki za samo to, że oddał Unii Europejskiej taką władzę, powinien stanąć przed Trybunałem Stanu.
No właśnie.
Po pierwsze słyszymy, że pani poseł nie zna programu swojej własnej partii dla edukacji, a po drugie, no to, co pani poseł mówi, no jest po prostu sprzeczne z jakąkolwiek intuicją co do czego, czego można by się spodziewać po lewicy obejmującej resort edukacji.
Ale pani poseł się zajmuje edukacją.
Bo wiemy doskonale, że kiedy lewica się dorwie do edukacji, to tam nie będzie żadnej wolności słowa ani swobody wypowiedzi, tylko będzie właśnie dyktat politycznej poprawności, będzie karanie uczniów za jakąś wyimaginowaną mowę nienawiści, będzie po prostu robienie tego wszystkiego, co lewica próbuje zrobić w polskiej przestrzeni publicznej. Przecież jeszcze niedawno partia Razem stosowała zasadę no platform w odniesieniu do ideowej prawicy i nie chciała się z nami spotykać w mediach. Teraz im przeszło, bo stwierdzili, że Konfederacja jest zbyt silna, żeby Konfederację ignorować. Natomiast jest realna obawa, że po prostu uczniowie, którzy mają poglądy konserwatywne, można się niestety spodziewać, że w szkołach dojdzie do sytuacji, gdzie za poglądy konserwatywne, prawicowe, uczniowie będą sakowani przez nauczycieli, przez kuratorów, przez rząd.
Ale to, że się nie chcieli z wami spotykać, to znaczy, że będą karać w szkołach uczniów za mowę nienawiści? No ale nie jesteście uczniami, po prostu nie chcieli się z wami spotykać.
Akurat jeśli chodzi o ograniczanie
Nie, to oczywiście, że nie.
Tak, pani poseł.
wolności.
Mówimy o uczniach w szkołach.
Przepraszam bardzo. To, co pan tutaj wypowiedział, to oczywiście stek bzdur, pomówień i kłamstw. Natomiast jeśli chodzi o ograniczanie wolności, to akurat Konfederacja jest w tym najlepsza. To wy, głosząc niby hasła wolnościowe, tak naprawdę ograniczacie wolność kobiet, sprowadzacie kobiety wyłącznie do, że tak powiem, przedmiotu posiadania ze strony mężczyzn. To jest wasza partia, która tutaj tak naprawdę robi wszystko, żeby ograniczyć wolności do decydowania o sobie. A co do lewicy, absolutnie stoimy na stanowisku, że młodzi ludzie do tego, żeby się móc dobrze rozwijać, dobrze móc we współczesnym świecie się poruszać, muszą mieć swobodę myślenia, swobodę wypowiedzi, swobodę decyzji.
Dobrze, pani poseł, bo biegnie czas, ja muszę wszystkich dopuścić do głosu.
I szkoła ma to wspierać, a nie was nie utrudniać.
Czy pan Wawer, ale to naprawdę zdanie, pół, a nawet pół.
Tak, no, jednym zdaniem. No, pani poseł po prostu uwierzyła we własną propagandę. Konfederacja jest jedyną partią, która proponuje najbardziej wolnościowy system edukacyjny, oparty na tym, żeby to dyrektorom i rodzicom oddać kontrolę nad szkołami.
Pan bajki opowiada, naprawdę.
A lewica chce przejąć Ministerstwo Edukacji, żeby przestawić wajchę na lewicową. Twierdzenie posła Karnowskiego, że szkoła w rękach lewicy będzie apolityczna, no po prostu urąga zdrowemu rozsądkowi. Lewica jest najbardziej zideologizowaną partią na polskiej scenie politycznej i trzeba zrobić wszystko, co się da, żeby polskie dzieci nie trafiły w ręce lewicy.
I jak pan to zrobi ze swoim 18-osobowym klubem?
No ja apeluję tutaj też do rozsądku posłów z PSL-u i Platformy Obywatelskiej, no bo to są również wasze dzieci.
No nie zrobi.
Apeluje pan do PSL-u i Platformy, żeby to nie była lewica, tak?
Tak, no to są też wasze dzieci.
Ale słyszy pan, że wszyscy myślą tak samo, więc...
To są też wasze dzieci. No to mnie przeraża niestety.
Nie wszyscy
A
To mnie
myślą tak
nie wszyscy.
przeraża.
samo, więc...